Siemano, widzowie, w dzisiejszym odcinku dam wam fajne informacje, co będzie jutro, więc siemano i dzisiaj znowu gramy w Pet Simulator X, jak widzicie. I chciałem wam pokazać, że kupiłem tą zimową krainę, tak, kupiłem ją. No i jest jak jest. I jak widzicie już po miniaturce jest coś związanego z zakupami, tak. Jutro, w sobotę, dokupuję sobie. A co to jest? Dokupuję sobie 800 Robux i kupuję Exclusive Pet Egg. Na razie mnie nie stać, mam jedynie 18 Robux. Albo piszcie w komentarzach Triple Egg. Sam już nie wiem, ale bo wolałbym Exclusive Pet Egg. Więc piszcie w komentarzach i zobaczymy, jak to będzie. I chcę pokazać, że mam te jajka i stać nas na jedno, więc otwórzmy. Zobaczmy, co wyleci. Please, coś fajnego. Pixel Wolf. Ja już jednego Pixel Wolfa mam i on daje właśnie ten. O, to jest ten, którego wydropiłam, a ten, którego... Strange 5, nieźle. Ale ja chcę tego mityka, bo tutaj on jest blisko Wolfa, więc mi się on podoba ten mityk. No i jest jak jest. Więc chciałam wam to przekazać, tą informację. Oczywiście ten odcinek nie będzie króciutki, bo dzisiaj zrobimy dużo rzeczy. Po pierwsze, jak kupię Exclusive Peta, go sprzedam, kupię sobie jakiegoś innego, którego sprzedam za drożej potem. I jak będę miał coraz więcej ekskluzywów, bo coraz więcej będę sprzedawać, ale zostanie mi dużo gemów pewnie z tego i ulepszę sobie bank i będziemy robić odcinki z banku i będziecie mi wysyłać te zaproszenia i ja będę przyjmować. No i będą odcinki z banków, jeśli ktoś by takie coś chciał oczywiście. To ja bym bardzo chętnie takie coś zrobił, tylko nie wiem, kto by takie coś chciał. Jest takie coś jak Free Gift. Free Gift 5. Pisał, że Free Gift 5, ale ja mam Diamond z 5. Bo ja nie otwieram diamentów, bo dla mnie to jest bez sensu. A mogę zacząć, ale nie wiem. Ale to będzie trochę bez sensu. A może trochę tam rozwalę teraz sobie. A mam teraz na ten odcinek taki pomysł, żeby Bo wczoraj w nocy był jakiś, coś się stało i nie można było wchodzić do Pet Simulator. Ja myślę, że to po prostu albo były zapchane serwery, albo musieli coś naprawiać, dlatego że tam była kłódka i jak no, na ekranie się wyświetlił napis, że proszę wyjść z gry i że muszą coś chyba poprawić. Nie pamiętam, bo to było wieczorem, w nocy, więc no, nie, skąd mam wiedzieć. Pixel Wolf. Ja go zrobię golden i on coś tam będzie dawać, nie widzowie? Ale no ja bym wolał tego mityka, bo on to daje 8 trylionów. To był mój najlepszy pet oczywiście. Więc ja bym bardzo go chciał. Ale szybko zdobywam te 9 milionów, więc dzisiaj będzie dużo jajek i obiecuję, że dzisiaj wstawię jeszcze drugi filmik, w którym oczywiście w tym filmiku zrobię tak, że ściszę trochę grę, bo możecie mnie nie słyszeć, bo na moich filmikach ciągle mam podgłośniony telefon. No, co ja mówiłam? Chyba coś o... A tak, dzisiaj zrobię kolejny odcinek i jak to już wstawię i ten sobie poprawiam, wszystko dobrze, bo to już teraz wiem, jak robić miniaturki, będę poprawiać. Wszystko będzie gites. A do tego dzisiaj po tym filmiku będę dużo zbierać, uzbieram nam bardzo dużo milionów i zrobimy mini opening z tych najnowszych <coughs> jajek. Więc będzie fajnie. O, usłyszałam od Oti, od Ki, że za niedługo zakłada swój kanał, więc od razu was zainformuję i wpadajcie na kanał Oti. No i od razu subskrybujcie, ale dajcie mi pierwszemu zasubskrybować. Na pewno zasubskrybuję, wy też subskrybujcie i będzie dobrze. Jakoś się to ułoży. Zaraz mamy kolejny, ale ja wolę te duże, bo one szybko jakby rozwalam. I także, aha. I także dużo z nich dostaję, więc one są fajne. Ale piszcie w komentarzach, co mam tu kupić. A może mam kupić VIPa i Lucky, albo jakieś takie enchanty. Na pewno nie to, bo to by było bez sensu.
Biednie mnie było stać na 1 800 000, więc na pewno nie. O, mogę kolejne jajko kupić, więc dawajmy widzowie. Patrzymy, co będzie. Jak pojedynczo, bo mi się nie chce zbierać, bo ja mam już mi ultra lucky, ja nie chcę go stracić, rozumiecie to? To jakoś. Mamy 4, jeszcze 2 i będzie epicko. Dlatego, że już będziemy mieli ten Goldena. Da się wejść na to się wejść na to drzewo. Fuck, ja wchodzę. O, tam jest takie podwyższenie, ja tam idę. Poczeka na mnie trochę te pety. Nie no, tu się teraz chyba podwyża ta ściana. Więc ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. O, tu jest takie. O, idealnie. Fajnie. To ja już wiem, jak tutaj sobie łazić. Okej, schodzimy na dół. I odbieramy gifta. Gdzie mój gift? Chyba na mnie prosto poleciał. Szybko. Wybuchnij skrzynią. I teraz zobaczymy, ile mam w topce i... O, jak laguje mi od razu po tych, jak to wybucha. Pewnie już zauważyliście, bo nie wiem czemu, ale tak normalnie to nie laguje. Zaraz nas na kolejne stać. Czas otworzę sobie takie małe i zobaczę, ile ona ma. To małe chyba... Nie, to małe nie ma więcej od tego dużego, ale po prostu. Ja chcę... O nie, bo była skrzynia, ja wchodzę na to drzewo, tak. Teraz nie wiem, jak wejść na drzewko. Może to się uda, ale tu jest ciężko. Może na inne drzewo wejdę po prostu. Bo tutaj najlepiej by było na to drzewo, a to... O, idealnie. Dlatego, że tutaj jest... No, najlepiej. Bo tutaj jest najbliżej. Fuck. Wskoczyłem! Bo tutaj się wchodzi prosto na tą górę i tutaj można sobie połazić. O. Szkoda, że nie można tam dalej przejść. Tu jest ta wielka skrzynia, którą ja chcę zdobyć. Okej. Pixel, ale pysy. Ja zginę?
Widzowie, poczekajcie, ja chyba muszę wyjść i wejść do gry, bo coś się zbagowało. Poczekajcie, już to robię. Dobra, widzowie, już jestem. Dobra, akurat mnie wywaliło, więc kolejne cięcie. Dobra, widzowie. Fuck! Dobra, coś zrobię przerwę, znowu mnie wywala. Nie wiem, czemu ciągle mnie wywala, ale to coś się dzieje u mnie dziwnego, ale aby już było gites. No i mam taką zachętę, żeby dzisiaj tak 18, 19 zrobię live'a. Więc wpadajcie. Każdy niech wpada. Więc i będzie idealnie. Każdy zaproszony na mojego live'a. Więc wpadajcie dzisiaj o 19 czy 18. O, i widzicie, stać nas na jajo. Kolejne. Pixel Forest. I sobie ultralaki odpalę. I otwieram. Please, co to będzie? Nie no, kurwa. 9, prawie trylion. Prawie, ale normalny. No to nie jest źle. Szkoda. Słaba. Ale jest jak jest. No i... O, jeszcze jedna, daj nam hajs. Widzieliście, jak się odbiłem? Od ściany? Tak serio, patrzcie, a tutaj wskoczyłem. Już pokazuję. A tak, a tutaj i od razu zeskoczyłam. Wcale się nie odbiłem. Na pewno. Na pewno, czyli chyba. Ktoś ma Golden Huga Cupcake'a. Ja pierdolę. Jak? Jak ja bym chciał mieć Golden Huga Cupcake'a. Cupcake. Chciałem mówić cupcake. Co to jest cupcake? Nie ma takiego czegoś cupcake. Chciałem mówić cupcake'a. No a cupcake'a, debilu.
Ja pier... Widzicie, ile tego jest? Przepraszam, bo to moja... Poczekajcie chwilę. Przepraszam, bo po prostu sobie jakiś ktoś przyszedł. No i niestety jest jak jest, ale... O, stać nas na kolejne jajko, otwieramy i oby nam wypadł Pixel Wolf, to sobie zrobimy golda i zobaczymy, ile daje. Co kurwa? Nie, co robię za czterech. Nie, to mnie kurwa. Też nie mam siły. No, kurwa. Ile? 5. Poczekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, nic się nie stało. Już to pewnie wyciąłem, więc nie pytajcie w komentarzach co. <sighs> Gramy dalej. Trochę mnie nie było, więc mogę odebrać prezent. Więc odbieramy. To po co ja poszłam na spawna? Nie wiem. Ale po coś tak? Zrobiłem sobie Golden Pixel Wolf. Golden Pixel Wolfa. Golden Pixel Wolfa. No i jak jest ten Golden Pixel Wolf, to teraz sobie zaraz zrobię tego. Jak on było? Golden. Znaczy po prostu zdobędę chyba mityka, bo ciągle zbieram. Jest ten wolf. Więc mogę, że zaraz zdobędę mityka. Oby tak. Ale ja myślę, że to na dzisiaj będzie chyba tyle. Więc nara, widzowie. Bye. Bye.